Krakał, krakał i wykrakał. Przyszedł, marudził, ojeju, jadę po całej Polsce, chłopak z południa. Chciał powalczyć sobie z innymi zawodnikami, ale wykrakał. Niestety Kanius musiał się wycofać, ale bardzo często się spotykali, tak więc myślę, że jeszcze takie walki na spokojnie zobaczymy.
Tak więc w szranki numer 1 zapraszamy Michała Fuglera, znanego jako Bysior, oraz Michała Owczarczaka. Szykuje się Osetek Mateusz i Szmyga Piotr.
W szrankach numer 2 widzę Radosława. Radosław jest jednym z początkujących zawodników, ale jest to świetny debiutant, który już wiele walk i podjął.